Witam was, ja jestem Hescidos, a to jest trzeci odcinek z serii Kanał na celowniku. No i w tym odcinku przedstawię wam y, kolejnych dwóch widzów, y, za prezent, których link wysłał mi użytkownik, którego już prezentowałem, czyli K T P N dziewięćdziesiąt osiem. No i mm, no to będą to pierwszym z tych kanałów będzie mister Matrix trzysta dwanaście. No właśnie pytałem się, że zakończy swoją działalność na YouTube, ale jednak nie, on jest cały czas aktywny na swoim filmie, co jakiś czas usuwa, on nawet nie wie dlaczego. No i oczywiście wrzuca nowe, nie wiem czemu. No dobra, no to zobaczymy pierwszy film, czyli Dawn of War dwa. Zobaczymy. Też jest dopiero początkujący, ma zaledwie siedemnaście subskrypcji. To jest chyba tylko trailer tej gry. Tak, to jest chyba tylko trailer tej gry. I tu jest chyba dodatek do tej gry. Czyli ten kanał po prostu przedstawia jedną grę i na razie on nie ma żadnego filmu ze swoim głosem. No i nie wiem dlaczego w sumie. No nie wiem, to tak, taka rada dla ciebie, żebyś w końcu nagrał jakiś odcinek z jakiejś gry, a nie tylko wrzucał trailery. No dobra, no to tak, więc pierwszy, pierwszego już mamy z głowy. Więc przechodzimy do Gnomka dwa. No ten właśnie jest kanał bardziej rozbudowany, ale za to ma mniej widzów, bo zaledwie tylko dwóch. No to zobaczymy pierwszy film, czyli wprowadzenie do nowego kanału. Jakiś nowy.
Siemanko, ja jestem Gnomek, a to jest Minecraft.
No widać, że ten jest jakiś jeszcze młodszy kolega tego drugiego.
Ale um, chciałem tylko powiedzieć, że to jest, to będzie taki y, odcinek zapowiadający y, mój nowy kanał Gnomek dwa.
I taka, jak będziesz nagrywał, to radziłbym ci nie nagrywać Bandicamem, bo ci strasznie jakby co trochę laguje mm, grę.
E, przepraszam.
I
Y, y, jakby to powiedzieć, ja taki odcinek z K T P N, co tam graliśmy w Lego Star Wars trzy.
polecam ci Mirillis Action lub Frapsa.
No, no i tak, taka moja rada. No dobra, to lecimy dalej. Zobaczymy audioblog z Kit K T P N dziewięćdziesiąt osiem, czyli z przedstawiałem już i Gnomek dwa.
Dzień dobry!
Pięćdziesiąt. Cześć.
I czołem!
Właśnie mówił, że,
Pyta się, czy jestem K T P N-em.
Tak jest, a ja jestem gn... Gnomek.
że to jest audiolog dla był robiony.
A to jest Dirt i potęga Dirta. Taka będzie nasza nowa seria.
Właśnie.
Z Minecraft.
Właśnie.
Tak.
Ha, dobra. Radził, mówił, żeby tego filmiku za bardzo, radziłbym ten film usunąć jak chcecie, żeby kanał był bardziej rozbudowany. Zobaczymy animację.
Siemanko.
Siemanko.
Ja jestem Gnomek.
No domyślcie się, kim ja jestem. K T P N.
A to jest moja animacja, którą sam zrobiłem w programie.
To chyba to jest animacja rzucania po prostu zwyczajnie miecza w Endermana.
No, no to, no to tak.
Właśnie mówił, że to jest jego pierwsza animacja, więc żeby za nią zabijać.
Zabij go! Zabij go! Człowiek Enderman to jest złe połączenie, ponieważ człowiek Endermana klepie w ziemię, no to tak.
A, chyba na razie jakaś animacja błędna jest. Miała być chyba inna. No dobra, to chyba, skoro ci chyba ta animacja nie wyszła, no to nie ma sensu jej wrzucać. No nie wiem, no jak chcesz. Dobra, chyba tu już z takich filmów obejrzymy ten jeszcze najnowszy. Najnowszego.
Siemanko, ja jestem Gnomek, a to jest znowu mój pulpit. A dobrze, przejdźmy do rzeczy.
Najnowszy jego film.
Chciałem wam dziś yy, krótko opowiedzieć o T dziewięćdziesiąt pięć.
Krótko czołgu. No i dobra, na razie zacząłeś kanał dobrze, radziłbym po prostu tamte filmy zwyczajnie usunąć. Dobra, tak więc to już na tyle. Tak więc dzięki za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie.